Jest, proszę Państwa, z nami taka osoba, która jest bardzo odważna. Jest odważną artystką, bo wzięcie na tapet piosenek Grzegorza Ciechowskiego świadczy o odwadze. Cześć Kasiu, Kasia Lins jest razem z nami. Nie chciałem cię wystraszyć.
Cześć, dzień dobry. A to nie takie proste.
No wiem, słyszeliśmy, tak.
Zwłaszcza jak się jest obywatelką K L.
Słuchaj, długo nabierałaś odwagi do tego, żeby wziąć się za tak kultowy repertuar?
Wiesz.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka T V N kropka P L.
Właśnie nie wiem, czy mówić o odwadze, czy bardziej o tym, że długo rósł we mnie pomysł na to, jak chcę to zrobić, bo takie pokrewieństwo z twórczością Grzegorza Ciechowskiego czułam od dawna i, i, i ten pomysł się bardziej zajawiał, zajawiał, był taką jakąś iskrą, która pulsowała we mnie, ale musiałam poczuć dopiero, że wiem, w którym kierunku, jak to ubrać, jak to uformować, żeby zdecydować się na ten ruch. I dopiero kiedy to się wydarzyło, zdecydowałam się podjąć próbę, żeby wziąć te piosenki e, na tapet, jak pięknie powiedziałeś, e, i, i, i spróbować opowiedzieć je własnym głosem.
Chociaż jednej powiedziałaś nie tknę, bo
Bo jest moją faworytką zdecydowanie, ale od tego czasu miałam kolejnych kilka podejść, bo nie mogę sobie odpuścić piosenki Tobie wybaczam.
coś ty. Ale mówiłaś, że nie mogę tam już nic więcej dodać, że ona jest kompletna, no.
No jest coś takiego, jest, jest, są takie rzeczy, ale też ważne było dla mnie przy wyborze, przy selekcji tych piosenek to, żeby e, niekoniecznie osiadać na tych hitach, które wszyscy znają, e, tylko te, z, jakoś wydobyć spod ziemi te piosenki, które e, były być może znane do tej pory wyłącznie, nie wiem, radykalnym, ekstremistom republikańskim, e, a niekoniecznie ludziom, którzy nawet słuchali Republiki, ale niekoniecznie zgłębiali się tak bardzo, więc kilka takich piosenek e, wydobyłam, to była, to była ważna część i będzie tej płyty.
Zmieniłaś amplua. Nie do poznania jesteś.
Tak, no to było nieuniknione.
Tamta fryzura, długie włosy, dredowe, a tutaj nagle dziewczyneczka męska jednak.
Tak, to był raczej ten, ten zapalnik, że taka bardziej androgeniczna chciałam, chociaż od, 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 od pasa w górę się trochę udało. I faktycznie potrzebuję tej zmiany postaci. W ogóle przy każdej płycie tak pracuję, że, że jednak żeby stworzyć sobie jakąś aurę, jakiś świat osobny, jakąś atmosferę, potrzeba też e, jakiegoś e, takiego od, odfreszowania wizerunku i, i to mi dobrze zrobiło przy pracy, nawet przy właśnie w, w samym procesie nagrywania albumu.
Kasia bardzo odbiegła się od oryginału, bo bardzo często um, artyści, którzy biorą się, z, biorą na warsztat kultowe utwory, mówią, że albo zostajemy przy oryginale i niemalże odtwarzamy, albo bardzo daleko przearanżowujemy te piosenki, żeby nie być oskarżonymi o świętokradztwo. Jak to było u ciebie?
Ojej, to takie oportunistyczne podejście, jak nie chcę być... Nie, nie, w ogóle... To właśnie chodzi chyba o, chodzi o ten balans, żeby znaleźć coś pomiędzy, żeby zachować szkielet, e, ten core, który stworzył autor, a jednocześnie mieć pomysł na to, jak to przepisać własnym charakterem pisma.
Hmm?
Mm, więc wydaje mi się, że tutaj jest ta, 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 tutaj to najtrudniejsze zadanie, e, które czyha. E, I, i kiedy właśnie ten pomysł jakoś się ukształtował, to, to tę płytę zdecydowałam się nagrać.
I usłyszymy cię dzisiaj. Ubierzesz okulary?
No tak, bo to jest właśnie, to jest bardzo istotny szczegół, to jest atrybut, który dostałam jako wsparcie, jako błogosławieństwo od rodziny Grzegorza, także towarzyszą mi bezustannie.
I na tej scenie dzisiaj je zobaczycie, na tej twarzy, Kasia Lins.
Słuchaj. Śmierć.
Jeszcze chciałam tylko dodać, że zapraszam gorąco na koncerty, które się odbędą w marcu i kwietniu.
Bikini.
To będą pierwsze koncerty z tej trasy, a jeżeli ktoś ma ochotę dowiedzieć się więcej o tym projekcie i płycie, to dziś na Instagramie live o siedemnastej zapraszam.
Zabrałaś mi kwestię, miałem to w scenariuszu, miałem to powiedzieć właśnie.
Oh jeez. To musimy się zamienić miejscami.
Aj, aj. Tak, to ty leć sobie ćwiczyć, moja droga. Za chwilkę się z tobą zobaczymy, z państwem również.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.